Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku stosowania piw na kanale. Dzisiaj piwem testowanym jest Bojan, piwo zimowe, miodowe. Ciekawe. Ogólnie to jest jeszcze jeden bocia, e, e, <laughs> bocian, Bojan. E, w sumie właśnie, chciałem coś też do, dodać, że bo, chciałem też yy, jakoś kiedyś, nie wiem, za tydzień, dwa tygodnie może nagrać recenzję wódki i właśnie myślałem, żeby jakieś smakowe bociany zrecenzować. I <laughs> właśnie, kurde, pomyliłem bociana z Bojanem. No nieważne. Mamy tutaj już otwieracz, otwieramy, testujemy. Miodowe piwo, może być to coś fajnego. Dobra, przechodzimy do degustacji. Najpierw... O, ciekawie pachnie. Czuć właśnie nutę pomarańczy. Bo jest to pomarańcza też. Nieźle. Procent tu jest cztery przecinek dwa. Spoko. Po zapachu naprawdę przyjemne piwo. Dobra, pijemy. Hmm. Dobry browar. Czuć fajną nutę miodu. I właśnie te pomarańcze też czuć. Pomarańcza, a tu jest, zapomniałem, jak się ta przy, przyprawa nazywa. <laughs> Uciekło mi z głowy. A jest naprawdę przyjemny smak. Jakbym miał porównać to piwo miodowe na przykład z Łomżą miodową, to nie wiem, czy właśnie Łomża miodowa nie ma takiego bardziej wyrazistego smaku. Nie wiem, być może mi się wydaje, albo może tak jest. Łomża miodowa ma chyba trochę większy procent. A co do ceny, kosztuje to piwo niecałe pięć złotych. Nie wiem jak, nie pamiętam jeszcze jak Łomża, ale chyba podobnie. Piwo te oceniam na tak na pięć na dziesięć, spodziewałem się czegoś lepszego. Ale nie jestem zawiedziony, piwo smaczne. Myślałem, że to piwo przebije Łomżę miodową, ale się jednak zawiodłem. To piwo, piwo nie przebiło Łomży miodowej, ale jest dobre. Nie jest to jakieś ścierwo. No za takie pieniądze nie spodziewałbym się, yy, że to będzie smakować jak jakiś rumper. W sensie yy, spodziewałem się coś yy, z czegoś a la Łomża miodowa. No nie, nie wyszło to jak, jak myślałem, ale nie ma tragedii. Browar fajny, smaczny. Nie za mocny, bo to poniżej pięciu procent, ale spoko. Piwo, browar ok. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępniajcie filmy znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Do następnego, na razie, cześć. Hej, siemanko, to Miazga szesnaście, widzimy się w kolejnej recenzji piw na, kana na, na kanale. Elo.